Cześć, z tej strony Leszek z firmy sprzątającej Świetliki. Witam Was w moim kolejnym nagraniu. Tym razem nagrywam dla Was w plenerze, więc wybaczcie od razu niezbyt dobrą jakość dźwięku, jeśli taka będzie, czy też różne odgłosy natury, które napływają do e, mikrofonu w tym nagraniu. Chciałbym Was dziś zaprosić na krótką prezentację sprzętu, dla, e, który być może nie u każdego w domu się sprawdzi, bo na pewno nie sprawdzi się na małych, ciasnych powierzchniach, ale ci, którzy mają duże domy e, i mają sporo miejsca do przechowania różnego sprzętu, do utrzymania porządku, to jak najbardziej ten sprzęt będzie przydatny i praktyczny. My jako firma sprzątająca Świetliki używamy go na średnich powierzchniach, e, w domach, gdzie jest dużo przestrzeni. Na ten moment najlepiej sprawdza się nam na ośrodkach zdrowia, w których utrzymujemy e, porządek. Na pewno wszyscy dobrze znacie klasyczną, standardową Viledę, której nasi klienci używają w wielu domach, czyli brązowe lub też szare wiaderko, wyciskarka na wiadro i płaski mop, który jest w zestawie. Wtedy praca tym zestawem też idzie szybko, sprawnie, nie musimy brudzić rąk podczas wyciskania mopa. I to jest taki sprzęt, który zdaje egzaminy na niewielkich powierzchniach. Natomiast Vileda również wprowadziła na rynek coś takiego większego, na większe czy też średnie powierzchnie. Nie są to już mega przemysłowe wózki, ale właśnie na takie średnie powierzchnie on zdaje sobie, daje sobie radę idealnie. I słuchajcie, jest to taka Vileda profesjonalna już, e, która posiada wiaderko e, wraz z zestawem na kółkach. I teraz zobaczcie, jak to, jak to wygląda. Ja na razie Wam to tak zaprezentuję. Mam tutaj to położone na podłodze, więc troszkę tutaj znikam. Słuchajcie, w zestawie mamy taką podstawkę, która jest na kółkach. Myślę, że to tutaj dobrze widać. Leciutka, nie za ciężka. Do tego mamy takie wiaderko o pojemności dwudziestu pięciu litrów. Klasyczna Vileda. Podkreślam, że kolor szary to jest oznaczony jako profesjonal i ten plastik jest rzeczywiście wykonany z lepszych materiałów i jest znacznie mocniejszy. I do zestawu tutaj mamy coś takiego jak taką wyciskarkę. Tu już mamy nie tak w standardowej domowej Viledzie, ale tutaj możemy sobie o tak tą rączką naciskamy i mop po prostu zostaje wykręcony. Nie musimy naciskać jak w tej Viledzie domowej, tylko tak to, tak to wygląda. Słuchajcie, taki zestaw składa się z trzech części. Przychodzi to w jednej paczce, musimy sobie tylko, nawet nie trzeba kółek wkręcać, bo one już są w tej podstawie, wystarczy go zmontować i ten sprzęt jest gotowy do użycia.
Na plus na pewno jest ta podstawa na kołach, czyli tak jak mówiłem, sprawdza się to na średnich powierzchniach, ponieważ tym wózeczkiem możemy sobie swobodnie przejeżdżać z miejsca na miejsca, nie trzeba ponosić wiadra, albo jak tam zauważyłem, niektórzy szturchają nogą, często woda się wylewa. Także ten zestaw jak najbardziej spełni Wasze oczekiwania. Więc jeśli macie ochotę taki zestaw sobie zakupić, to jak najbardziej zachęcam przez internet. Niestety nie jest on tani, bo z tego co pamiętam, to chyba około sześćset złotych taki zestaw kosztuje. Bez mopa w zestawie, mop trzeba sobie dokupić osobno. Tutaj bym polecał na taki zestaw, Vileda wypuściła mopa X X L, chodzi o wielkość nakładki, to w razie czego takiego mopa sobie można dokupić. Ja myślę, że filmik jest bardziej dla firm sprzątających, które właśnie świadczą takie usługi na co dzień. Taki sprzęt się szybko zwróci, można go zakupić sobie na fakturę, więc nie ma, nie ma z tym żadnego problemu. Teraz pozwólcie, że tutaj e, zmienię kamerę i Wam z bliska zaprezentuję e, ten sprzęt. Słuchajcie, tak ten sprzęt wygląda. E, Teraz go możecie tutaj sobie tak spokojnie zobaczyć z bliska. E, Mamy platformę, e, mamy wiaderko. Proszę bardzo, tak to wygląda. Teraz zamontujemy wyciskarkę. I tutaj ona jest tak ciekawa, ciekawie montowana, ponieważ, ach, wybaczcie, na takie klipsy, więc wystarczy o raz, dwa e, i wyciskarka fajnie siedzi. Popatrzcie się, to wszystko pracuje. O, tu jak tworzymy mopa, to nawet nie musi być mop wiledowski. Może być jakikolwiek inny, a chociaż my na Viledzie lubimy pracować. Tak to wszystko wygląda. Słuchajcie, tutaj jeszcze mamy takie udogodnienia. Tutaj widzicie, można sobie założyć, o, ja to teraz zrobię, taki wieszaczek. Ja tu teraz nie mam e, kija mopa, żeby to pokazać, ale tutaj możemy sobie na przykład odstawić e, mopa na tej podstawce, czy też dać jakieś inne wiaderko, które mamy, jakiś sprzęt pomocniczy. E, mopa tutaj wkładamy, mop się nam trzymie pionowo, nie ma żadnego problemu z tym. E, tutaj na tej wyciskarce również mamy tego klipsa, tutaj możemy włożyć również mopa i on może być stale w wiaderku. Jest taki system jednowiaderkowy, podręczny, fajny i jak najbardziej zdaje egzamin. I to tyle, jeśli chodzi o, o ten sprzęt. Fajny, fajnie się przemieszcza. Myślę, że, że warty, warty zakupu.
No i słuchajcie, to chyba tyle, jeśli chodzi o prezentację tego wiaderka na kółkach, może nie wiaderka na kółkach, ale wiaderka z podstawą na kółkach Viledy do sprzątania na średnich powierzchniach. Jeśli uważacie, że film był przydatny, oczywiście będę zadowolony, jeśli będzie łapka w górę. Jeśli macie jakieś pytania, jak najbardziej w komentarzach lub też w wiadomościach prywatnych możecie mi je zadawać, a ja w miarę swojego czasu postaram się na nie e, odpowiedzieć. Zatem trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!